Mama, dawaj. Dawaj. Już jest jasno. Jest jasno. Jasno. Gdzie jest moja orzeszki? Czekaj. To jest Olafa. Mama, to jest Olafa.
Mhm. Bo to są urodziny.
Ezy, Any. Też proszę. Teraz jest foki.
A dzisiaj kogo są urodziny?
Teraz idziemy o foki uczymy.
Mhm.
Teraz
No, jak tatuś wstanie i będzie trochę jaśniej. Trochę później, po obiedzie.
będzie obiad.
Będzie obiad.
Tu idzie Anna i spać. A tu są urodziny Anny.
Tak, są urodziny.
Cieszy się. A tu Ezy, Anny, urodziny.
Tak.
Ty też idź spać.
Ty mnie obudziłaś, to jak mam teraz iść spać?
<laughs> 100 lat, 100 lat. Nie życzę, życzę nam. Jeszcze raz, jeszcze raz. Nie życzę, życzę nam. A to? Anna.
Jej, brawo!
A w co ty się przebrałaś? To jest strój do ćwiczeń twój? Ty w tym ćwiczysz? A pokaż, jak ty ćwiczysz. O tak, noga, noga. Super. I skłony jeszcze jakieś. Aha. Ekstra. A jakiś teraz pajacyk. Hop, do góry pajacyk. Podskok. Super. Dzisiaj robimy Get Ready With Me. Właśnie wysuszyłam.
Mamo, już nie mam bólu.
To możesz się tu pokazać, jak chcesz. Chcesz? Mam kawkę, właśnie wysuszyłam włosy i zaraz je będę kręcić, ale dzisiaj zabieram Was na malowanie. Szykujemy się na urodziny kogo, Ida?
O faki.
U Florki.
Mogę tym?
Za chwilkę się będziemy malować. A ja przy okazji chciałabym Wam opowiedzieć, bo Ty też chcesz opowiedzieć, bo w ostatnim vlogu jak zapytałam o czym chcielibyście posłuchać, to jedna z Was napisała, że o miłości mojej i Miśka.
Ja też.
Więc będę Cię obgadywać trochę tutaj teraz. Cieszysz się?
Tak.
Bardzo. Bardzo. My poznaliśmy się z Michałem w 2015 roku, jakoś we wrześniu albo w październiku. Ja byłam wtedy w jeszcze poprzednim związku, Michał zresztą też. Już na dobrą sprawę bardzo chciałam zakończyć, ale nie miałam odwagi i jakby takiego pretekstu, żeby to zrobić. Michał miał bardzo, bardzo podobną sytuację. Więc poznaliśmy się w, myślę, idealnym czasie dla nas, bo pomogliśmy sobie troszkę podjąć pewne decyzje.
No i ja sobie tam ćwiczyłam, chyba już opowiadałam kiedyś tą historię, że ja sobie ćwiczyłam na siłowni, on chodził z takim kolegą na tą siłownię razem, a ja chodziłam sama i pamiętam, że wtedy nie miałam ochoty nikogo poznawać.
Mama, pomożesz mi? Pomożesz mi?
I pamiętam, że robiłam chyba wykroki i on do mnie podszedł i zaczął mnie poprawiać. I strasznie mnie tym zirytował, bo miałam taki jakiś chyba gorszy dzień. Więc myślę, co ty za koleś chcesz ode mnie? Czego ty ode mnie chcesz? Na dobrą sprawę. Tak się poznaliśmy. I ja na tą siłownię sobie cały czas chodziłam, Michał zresztą też. I wiecie, jak to jest, jakaś tam gadka, szmatka o jakichś pierdoletach. Michał zaproponował, bo wtedy chciał...
Ja jestem tobą. Ja.
Tu. Nie wiem, czy to Get Ready With Me się uda. Jeszcze drugie, tu.
<laughs>
Mhm, dziękuję. I Michał mi obiecał, nie wiedział, jak mnie zagadać o mojego Facebooka, pamiętam, i mnie zagadał, że czy mam trenera i może ułożyłby mi dietę, pomoże mi w układanie.
Mamo, możesz.
Za chwilkę. I ja w sumie mówię, dobra, okej. No i dałam mu mojego Facebooka, wymieniliśmy się Facebookiem i super.
Ja trzymam. Ja trzymam.
I zaczęliśmy ze sobą pisać.
Teraz też lubisz?
Pamiętam, że mi...
A to?
Lubię. Pamiętam, że wtedy Michał mi bardzo zaimponował tym, że ja byłam sama z koleżanką na jakiejś imprezie i napisałam do niego, żeby wpadał na tą imprezę, przyjechał do nas, a on mi wtedy napisał, że do momentu, kiedy nie zamknie etapu ze swoją dziewczyną, no to nie spotkamy się poza siłownią.
Mamo, możesz? Możesz? I
I to było takie, okej. Słyszałam taki tekst i uważam, że jest bardzo słuszny. Żeby docenić swojego obecnego partnera, dobrze mieć wcześniej fajnego chłopaka, którego nie doceniamy. I tak było. Mój pierwszy chłopak był bardzo dla mnie dobry i kochany, a ja go w ogóle nie doceniałam. Drugiego łobuza i takiego miałam. Podziękuję. I wtedy trzecia osoba będzie połączeniem tych dwóch i u mnie faktycznie tak jest. Ja się niesamowicie cieszę, że spotkałam Michała w idealnym momencie mojego życia, kiedy on mi też bardzo pomógł i pamiętam na przykład taką sytuację, kiedy i Michał przyjechał pod blok Moniki i prosił, żebym wyszła. Ja powiedziałam, że nie, że nie mam ochoty się spotykać z nim aktualnie, że ja muszę sobie wszystko przemyśleć. I Michał powiedział, że tylko na chwilkę, chce mi dać jedną rzecz. No i wyszłam do niego dosłownie na 2 minutki, a on mi dał książkę Obudź w sobie olbrzyma i na tamten moment ta książka zmieniła bardzo moje podejście, bo ja od razu zaczęłam ją czytać i właściwie za chwilę zostawiłam mojego chłopaka, bo stwierdziłam, że To nie ma sensu i w ogóle głupotę robię, że z nim jestem, a jeszcze przed samym zakończeniem związku zrobił mi taką akcję, że już w ogóle stwierdziłam, że koniec tego wszystkiego. I tak, i zaczęliśmy być z Michałem. Pamiętam, że ja bardzo szybko się w nim zakochałam i to tak na maksa. Ja właściwie, jak tylko zaczęłam być z Michałem, to wiedziałam, że on chce, żeby on był moim mężem. I gdyby on mi się oświadczył wtedy już, to myślę, że przyjęłabym te oświadczyny i bym wyszła za niego dosłownie po 2-3 miesiącach, bo ja wtedy mieszkałam z moją siostrą cioteczną, a właściwie nie mieszkałam, bo tylko jak się poznałam z Michałem, to ja od razu przebywałam u niego mnóstwo, mnóstwo czasu. Praktycznie całymi dniami u niego przesiadywałam w mieszkaniu, on się później jeszcze przeprowadził. Też fajne i takie imponujące było to, że jak on się przeprowadzał, to szukał takiego miejsca, takiego mieszkania, gdzie ja będę miała bardzo blisko do pracy, więc wiecie, to wszystko już się kręciło tak na poważnie. No i ja po prostu wiedziałam od początku, że to jest mój człowiek, bo Michał jest, każdy kto go zna może to powiedzieć, że jest fantastycznym człowiekiem. Czasem upartym i ja się śmieję, że, znaczy ja się śmieję z moją Ewcią, że to jest pan mądry, bo on na wszystko wie najlepiej i czasami mam ochotę go za to. Ale ogólnie jest no, fantastycznym człowiekiem, cudownym mężem i fantastycznym tatą. I bardzo się cieszę, że znalazłam takiego człowieka i jestem w nim od 8 lat, 9, 8? 9, już 9 rok nam idzie, na maksa zakochana. Czasami wiadomo, no są gorsze, lepsze chwile, ale te uczucie cały czas jest i jest na tym samym poziomie, na jakim byliśmy te 8 lat temu, więc to mnie bardzo, bardzo cieszy. Są lepsze i gorsze chwile, my też takie mieliśmy. I też mieliśmy jeden taki poważniejszy kryzys. Nie wiem, czy kryzysem można to nazwać, ale taki moment, kiedy się wprowadziliśmy tutaj do mieszkania. Michał miał wtedy jakieś tam dziwne akcje z pracą, ja już byłam taka zmęczona całą sytuacją związaną z tym wszystkim. Miałam bardzo dużo na barkach wtedy, ale na szczęście wszystko się dobrze ułożyło, więc... Zmienić aparat, bo już mi się w poprzedniej bateria skończyła. I wiecie, ja naprawdę jestem tak szczęśliwym człowiekiem ogólnie, bo mam taki spokój w związku. My się w ogóle nie kłócimy, naprawdę. Sprzeczamy się czasami, ale nie mieliśmy chyba ani jednej takiej mega poważnej kłótni. To są takie drobne sprzeczki i mamy też taką zasadę od początku naszego związku, którą ustaliliśmy 8 lat temu, że nie przeklinamy do siebie, nawet w kłótni, jeżeli się kłócimy, u nas wszystkie K i H albo słowa, nie wiem, wy, pie, w ogóle nie ma takiej możliwości. Jakby on do mnie się tak odezwał, to no myślę, że Byłoby naprawdę źle już w naszym związku, jeżeli padłyby takie słowa. Też mamy taką niepisaną zasadę, że nie kłócimy, nie chodzimy spać pokłóceni i my naprawdę za każdym razem przed snem, jeżeli nawet się o coś poprztykamy, to kładziemy się spać pogodzeni. I to jest ważne, że wiecie, wstajecie rano i nie macie zwalonego od początku dnia, bo jesteście w kłótni ze swoim partnerem, więc partnerem, partnerką, więc to jest naprawdę świetne też. No i to, co jest dla mnie bardzo ważne w związku z Michałem, że on jest dla mnie przeogromnym wsparciem w każdej kwestii. Jeżeli ja mu coś mówię, no to on mnie w tym wspiera i ja jestem po prostu wdzięczna. I śmieję się, że kiedyś szłam na pielgrzymkę do Częstochowy i tam była Góra Świętej Anny i na kolanach się na nią wdrapywałam i chodziłam trzy razy kółeczko robiłam na kolanach o dobrego męża i udało się, trafiłam wspaniale, bo lepiej chyba naprawdę nie mogłam trafić. Makijaż szybki, gotowy, idę robić włosy. Dzisiaj je pokręcę. Dawno nie miałam kręconych włosów, więc dzisiaj jest ten dzień.
Jesteś Karolina. Masz inne włosy.
Tak, jestem jak ciocia Karolina.
Cześć! A uśmiechnijcie się do cioci wszyscy, do cioci.
100 lat, niech żyje, żyje nam. 100. Jeszcze raz, jeszcze raz, nie.
I jeszcze tu samolot taki leci.
Hej, przyszłam na pogawędkę. Niedawno wróciliśmy z urodzin naszej sąsiadki małej Florki. Świętowaliśmy jej trzecie urodziny. I Duśka padła dosłownie w minutę, bo nie miała drzemki klasycznie, tak jak no już długo nie ma drzemki. Czasem ma drzemkę w przedszkolu, ale to bardzo, bardzo rzadko, a w domu to już nie pamiętam, kiedy spała. Jak sobie byłam na urodzinach, to widziałam, że Natalia zadała mi pytania do Q&A i stwierdziłam, że zrobię taką pogadankę do tego vloga i na tym skończę. I będzie to taki jednodniowy vlog, taki bardzo chillowy, ale myślę, że wiele z nas potrzebuje takiego odcinka, żeby sobie usiąść, wypić kawę, zrelaksować się. Natalia zadała mi pytania i idę na żywioł. Od razu odpowiadam, przyjdzie na myśl, nie będę się zastanawiała i nie będę myślała nad tymi pytaniami. Zaczynajmy. Natalia zapytała, jak zmieniło się Twoje podejście do macierzyństwa przez ten czas od urodzenia Idy do teraz. I uważam, że zmieniło się diametralnie.
My z Michałem bardzo chcieliśmy dziecko i byliśmy jakby świadomi tego, jak się zdecydowaliśmy na dziecko. Natomiast trafił nam się bardzo trudny egzemplarz i przyznam szczerze, że bardzo długo już w jakimś vlogu czy pogadance mówiłam o tym, że bardzo długo nie miałam instynktu macierzyńskiego. Nie wiedziałam, co to jest i nie do końca rozumiałam, jak wszystkie mamy tak się zachwycały nad swoim dzieckiem, a ja tego nie miałam. Bardzo długo zajął mi ten proces, zanim pojawił mi się instynkt macierzyński. Tak wyobrażałam sobie macierzyństwo, a szczególnie jego początki. Za dużo naglądałam się pięknych historii na Instagramie i na YouTubie i niestety rzeczywistość okazała się zupełnie inna, więc tak, Ida dała nam bardzo mocno w kość i tak właściwie ja oczywiście kocham Idunkę z całego serca. Natomiast od jakiegoś roku mam tak, że no moje macierzyństwo się zmieniło i kocham Iduśkę tak bardzo. Oczywiście wkurza mnie czasem też strasznie, bo jest bardzo uparta po swoim tatusiu i ma charakter konkretny, jest taka żywiołowa, ale też taka, wiecie, temperamentna, więc muszę tutaj z nią bardzo, bardzo walczyć. A ja jestem, za przeproszeniem, miękka faja i daję sobie na głowę wchodzić i później się wkurzam na nią i na siebie, więc tutaj pod tym względem duża, duża droga jeszcze przede mną, żeby to wszystko gdzieś tam ukoić i uspokoić. Natomiast no, uważam, że to macierzyństwo bardzo się zmieniło na przestrzeni tych 3 lat prawie. Teraz oczywiście nie wyobrażam sobie życia bez dziecka. Czasami się zastanawiam, jak to było przed i już nie pamiętam, jak w ogóle było, jak wyglądało to życie bez Iduśki. Też kocham ją najmocniej na świecie i cieszę się, że jestem jej mamą i bardzo się spełniam teraz w roli mamy. Czas, kiedy przekroczyłam 31 rok życia, co prawda był niedawno, ale ta 30 tak, nie wiem, dużo mi dała, bardzo dużo. Ja czuję się o wiele bardziej świadoma aktualnie siebie, samej siebie, co jest niesamowitym uczuciem i bardzo to doceniam, bo fajnie wiedzieć, czego chce się w życiu, a przyznam szczerze, że długo, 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 długo szukałam swojej drogi i nie wiedziałam, czego tak naprawdę chcę, a macierzyństwo mi bardzo dużo dało. Drugie pytanie, czy chciałabym coś zmienić w swoim życiu? Nie. Nie wiem, czy wiecie, ale ja sobie wytatuowałam z tyłu grateful, czyli wdzięczność. I ja naprawdę jestem bardzo wdzięczna za swoje obecne życie. Mam zdrowe dziecko, mam zdrowego męża i bardzo kochającą rodzinę. Mam wspierających przyjaciół, wspaniałą, całą, całą rodzinę. I całe moje życie jest po prostu wspaniałe. Zaczynając od mojej pracy, którą bardzo lubię, ludzi w pracy, których bardzo lubię, pracę po pracy, którą bardzo doceniam i jestem aktualnie w 100% spełniona. Może jedyna rzecz, której mi cały czas brakuje, tych social mediów w moim życiu, żeby było ich troszkę więcej, żebym Dla kogoś może wydać się to głupie, ale tak jak mówiłam w ostatnim vlogu, ja od zawsze chciałam być youtuberką. Bardzo by mi zależało na tym, żeby być tutaj więcej, żeby budować tą moją społeczność, Was tutaj doceniać i cały czas mieć z Wami fajną relację i no, to bym chciała jakby jeszcze tak poprawić, ale uważam, że i tak jestem na bardzo dobrej drodze. Ostatni rok był dla mnie trudny, ale jednocześnie też taki dobry. Skrajne, ale tak, bo od czerwca do grudnia moje social media, tak jak mówiłam, już się bardzo rozwinęły, a mi naprawdę na tym zależy, nie będę tego ukrywać, bo ściemniałabym mówiąc, że mi na tym nie zależy, bo mi na tym zależy. Tak właściwie jestem bardzo spełniona, bardzo. Jestem naprawdę bardzo szczęśliwa. Rzeczą właśnie, którą bym chciała zmienić, to te social media, no i może większy zapał do ćwiczeń w najbliższym czasie. Tak, żebym wróciła na tą swoją dobrą drogę sprzed pół roku. To bym chciała. I czy miałam taką sytuację, że kogoś traktowałaś jak przyjaciela, a wbił ci nóż w plecy? I jak przeczytałam to pytanie, to sobie tak o tym myślałam chwilę, jak usypiałam Iduśkę. I chyba nie mam takiej sytuacji, nie miałam takiej sytuacji. Mogę tylko, tak sobie myślę, że jedyną sytuacją taką, o której pamiętam i przypominam sobie, to to, jak byłam w poprzednim związku i byłam bardzo szczęśliwa i zakochana. Okazało się, że ten chłopak mnie zdradził. I to tak perfidnie mnie zdradził, więc taka sytuacja. Wtedy wydawało mi się, że jest moim przyjacielem, ale no jak widać nie. Nie miałam takiej sytuacji chyba. Jeszcze widzę, że tam mam jeden tutaj komentarz z dwoma pytaniami. Czy macie z Michałem jakiś konkretny podział obowiązków? I tak, i nie. Wydaje mi się, że to się zmieni w momencie, kiedy Michał zmieni pracę i będzie pracował w takich, powiedzmy, normalnych godzinach, czyli 8-16. Wtedy ten podział obowiązków myślę, że nieco się zmieni, bo teraz żyliśmy trochę tak, że Michał odwoził Iduśkę rano do przedszkola i on był odpowiedzialny za ogarnięcie jej rano, a ja byłam i jestem odpowiedzialna za jej powrót ze żłobka i za ten czas, kiedy ona idzie spać, za kąpiel, za spanie. Ona też jest taka bardzo przywiązana do mnie i nie chce, żeby Michał jej usypiał. Mamy z tym bardzo duży problem. Jeżeli chodzi o sprzątanie, to Michał ogarnia zazwyczaj przed swoją pracą tak mieszkanie z grubsza, żeby wiecie, był taki ogólny porządek po porannych tutaj przebojach z Idą. A ja jestem odpowiedzialna za sprzątanie takie większe w soboty. Zazwyczaj ja to robię. Michał strasznie nie lubi układać prania, więc zazwyczaj jest to na mnie, a ja na przykład nie lubię odkurzać i to Michał zazwyczaj odkurza. Wiecie, takie podstawowe rzeczy. No, musimy teraz od marca to jakoś ogarnąć. Jeszcze nie wiem jak. Pewnie zmieni nam się godzina wstawania, bo teraz wstajemy o 7 No a przez to, że Michał będzie chodził na 8 do pracy, ja też chodzę na 8 do pracy, więc pewnie będziemy musieli wstawać o 6, o 6 z kawałkiem, żeby to wszystko jakoś połączyć. To będzie dla nas trochę duża zmiana i gdzieś tam minimalnie się tym stresuję, no ale wiecie, to jest do ogarnięcia. 2 tygodnie i wejdzie nam w krew. Jakie są Wasze relacje po urodzeniu Idy? Czy był kryzys? I właściwie my nie mieliśmy kryzysu po urodzeniu Idy. Michał był zawsze bardzo wspierający, przynajmniej ja nie pamiętam, albo wyparła. Moja mama czasem mówi, że ja mam dobrą pamięć, ale krótką. I taka jest prawda. O, jest 21:37. Nie przypominam sobie, żebyśmy mieli jakiś większy kryzys. Mieliśmy jakieś tam sprzeczki, kiedy ja już byłam zmęczona, przemęczona. Ja też jestem takim człowiekiem i to bardzo przepracowuję na terapii, że lubię brać na swoje barki bardzo dużo i swoich obowiązków, i nie swoich, i najchętniej bym zbawiła i uratowała cały świat, a tak się nie da. No i to jest mój problem, więc to jest mój <laughs> problem. Ale czy mieliśmy kryzys? Nie przypominam sobie. Były gorsze chwile, kiedy po prostu byłam zmęczona macierzyństwem. Ostatnio mieliśmy taki moment, ale nie nazwałabym tego kryzysem, tylko po prostu nawarstwieniem się pracy, bo Michał miał w listopadzie bardzo dużo pracy i ja miałam w grudniu bardzo dużo pracy i on też miał w grudniu bardzo dużo pracy i tej pracy się tak dużo nam nazbierało, że ja po prostu padłam z sił. I to było ewidentnie po mnie widać, ja już o tym też mówiłam, że zabrakło mi siły. Zabrakło mi już po prostu siły na ogarnianie wszystkiego i bycie takim ogarniaczem. Też to, co terapia mi daje i pomaga mi walczyć właśnie z tym takim braniem wszystkiego na siebie. To jest takie trudne i obciążające, kiedy cały czas, wiecie, ratujecie siebie i innych, próbujecie. Ja mam taki, a ja tak mam. Natomiast jeżeli chodzi o pytanie, to wydaje mi się, że no, nie było tego kryzysu. Też minęły już 3 lata i mogłam o tym kryzysie <laughs> po prostu zapomnieć. Fajnie, że zadaliście mi parę tych pytań. Ja lubię do Was pogadać. Fajnie, że lubicie tego słuchać. Idę zmywać makijaż. Wam życzę dobrej nocy. Mam nadzieję, że dobrze Wam się oglądało tego vloga. Ja bym sobie życzyła, żeby moje dziecko mnie tak wcześnie w niedzielę nie budziło, no ale co zrobić? Takie życie z 2,5-latką. Nie wiem, jak określać Idę teraz, bo ona nie ma 3 lat, ale już no prawie nie ma też 2. Jak ktoś mnie pyta, ile Ida ma lat, to ile mam mówić? 2 czy 3? Chyba 2 jeszcze, nie? Dobrego tygodnia Wam życzę.